Witam wszystkich bardzo ciepło i serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Śródziemie Cień Mordoru. Dobra, zabijmy tego pana. A tego pana osłabmy na tyle, żebyśmy teraz raz, dwa wyssali z niego strzały. No. Żywy jesteś? Nie, już nie, szkoda. Mogliśmy cię jeszcze przesłuchać, ale trudno. Zacznijmy tą misję z Gollumem. Tak. Dobra, postaram się.
Sort of rodent hides in the shadows.
Teraz jestem już trochę bardziej żywy niż ostatnio. Mam nadzieję, że...
Something of great power has left its mark on him. I sense it.
And you feel he has answers?
For both of us.
We should find him then.
It shouldn't be too difficult.
Aha, jasne. No, aha.
These tracks are not quite human, not quite beast.
Takie buty.
Even more reason to investigate.
Dobra. Okej. Wiecie co, ty chyba się pozbędę z łuku tak w miarę szybko. Zanim zdążą zareagować. A ciebie jeszcze wyssę z ciebie strzały. No, o to chodzi. Uwolniamy niewolników. Przesłuchamy ciebie. No i świetnie. Mam już prawie całą armię tutaj odkrytą, widzę. Nie będę już chyba musiał przesłuchiwać za bardzo tych podrzędnych kapitanów. Tylko raczej będę się, widzę, że skupiał na tych dowódcach.
It would appear the creature is an apt climber.
Potrzebuję tego?
Mook's slaves finally escaped.
Nie, nie potrzebuję, dobra. W górę, tak?
Their first attempt would have been met with blood.
Też tak umiem.
Cut their legs at the knee.
Aha, dobra, to aż się prosi o to, no. Ognisko aż się prosi, kiedy jest, żeby w ten sposób ich się pozbyć. I weźmy też sobie te strzały. No i teraz w górę znowu. Aha. Dobra, czy gdzieś są tu jakieś coś niewolnicy? Nie do końca, aczkolwiek po drodze, po drodze się zajmijmy tutaj tymi panami. O, tam mamy niewolników, a tu mamy jakiś artefakt, tak? Czy coś takiego? Gdzie ty jesteś?
Czyli na górze, tak? Spoko. To nie stanowi żadnego problemu, przyjacielu. Jeśli jesteś na górze, to możesz być na górze. Jak wolisz. Podnieśmy go. Tak. <laughs> Nie ma jak to zebrać, ale tak fakt. Wytrych. Przyrząd włamywaczy. No, teraz X. I słuchajcie.
Sir, the situation is very confused. How is it confused? I see the prisoners escaping, running towards the gates, which seem to have flown open by sorcery or sabotage. Archer, stand down! Sir, we're not wasting good arrows on those people. They've served their purpose. They're damned. They're damned well out of my hair. Mordor can take the whole stinking lot of them. And send my compliments to the captain of the gates. I suppose he sent me this lockpick as some sort of joke.
No. I kolejny artefakt do naszej kolekcji. Świetnie. I mam tu...
The last place we want to be is the one place we are doomed to stay. And the outcasts fled into it to escape Gondor.
No. Brawo.
And it is here that the Dark Lord will gather his armies like pieces on a game board, unless we stop him.
O, tu coś mam na mapie oznaczonego. A, to ta brama, tak? To ta brama. Słynna. Jakaś no fajna, duża brama, no. Tutaj mamy coś do zebrania, to mi pokazuje. Że coś tu jest. A, takie buty. Dobra, strzały strzałami. Ale tu gdzieś jest właśnie artefakt. Dziękuję. I
Nani here Gelar Mordor.
dziękuję bardzo. Mamy już chyba, czyli wszystko w czarnej bramie jakby odblokowane. Dobrze, nawet bardzo dobrze bym powiedział. Teraz wróćmy może tam, gdzie byliśmy. To sądzę nie głupi pomysł. Bo jeszcze za chwilę znikną nam te ślady i będzie. Dopiero. Ale też uwolnijmy sobie tych niewolników. Wykonać trzeba zadanie poboczne w końcu. Dobra, zacznijmy od eliminacji oczywiście strzelca. Dobra, gdzie oni są? Tak, tutaj, dobra. Tu jest jeden. Tego wykończymy po cichu. Wow, kamera, współpracuj. Dobra. Ten też poszedł. Dobra. Ogłuszmy cię i wykończmy raz, dwa.
Dobra, cię... O, sorry, ale byłeś na linii ognia, takie życie, rozumiesz? Dobra, i ciebie natychmiastową egzekucję chciałbym sprawić któremuś z was. F, F, dobra. No halo, no. Współpracuj, bro.
Do not hesitate. Run to freedom.
No, i wszyscy już, którzy mieli być uwolnieni, zostali. A ja... Dobra, troszkę wyszedłem z miejsca, gdzie powinienem być. Sorry, sorry, sorry. Takie życie. Taki mam klimat, rozumiesz? Dobra. I wróćmy na ścieżkę naszą. Tak, widzę wszystko. Idźmy za Gollumem. Aha. Tak, CF jest strzału też wziąć.
Walls are no obstacle for it.
I co to jest tutaj? Co to? Za znaczek? Jakiś podejrzany. Nie wiem. Ale tak czy siak na razie... O! Strażnica, miło. Że ją od razu odblokujemy w ten sposób. I co, mam wejść na nią chyba, żeby ją odblokować, z tego co pamiętam, tak? Chyba tak. Chyba tak to się robiło. I teraz mamy w to uderzyć. No. I kolejny punkt szybkiej podróży odblokowany.
My elvish house unknown to me. Is this my inheritance?
Aha. Spoko. A tak, co teraz? Gdzie te ścieżki Golluma? To jest pytanie. Tu jest, tak? Dobra. A więc tak, tu jest ścieżka Golluma, zapamiętałem.
Your creature's path is fraught with danger.
Ale na razie przy okazji, skoro jesteśmy tutaj przy tym artefakcie czy czymś, to grzech nie zebrać. O, podnieś. No i dziękuję. Tym razem Nunam nim. I kolejny artefakt zebrany. To dobrze. Zawsze lepiej zebrać artefakty niż ich nie zebrać. Dobra, wracajmy na ścieżkę Golluma. Mamy na naszej drodze sporą grupkę orków. Ale wykończymy ich pojedynczo, skradając się. Nie powinniśmy mieć z tym a nawet nie będziemy ich wykańczać, skoro nie potrzebuję obecnie tego.
The runt's tracks lead us right into that Caragor cave. There! It's on the run!
Z łuku go! Z łuku. Z łuku to zawsze dobry pomysł. Ale może najpierw sobie ulepszmy coś, jeśli mogę. Nie mogę? O, tu mogę.
Tu już nie mogę z tych rzeczy, tak? Szkoda. No to musimy runy na sztylecie zakupić, no cóż. Ulepszenia. Nie, ulepszenia, przepraszam. Uzbrojenie i runy. O. To mamy, to mamy i teraz druga runa na sztylecie. I głosy. I jaka jest ta druga? Bez osłony. Spoko. To bardzo dobra wiadomość. Dobra, wchodźmy do tej jamy. Zbadać jaskinię, spoko. Co to za nowe ziele jakieś? Krowiak błękitny, wow. To ten... Ej, no jak kluczy dziad. To mi nie pomaga. A raczej gdzieś tu na górę musimy wejść, czy coś takiego. O, właśnie, tutaj. Aha. Dobra, o, coś tu mogłem podnieść, dobrze. Tu przed chwilą miałem opcję podnieść. O, właśnie. Podnieśmy. Jakiś medalion. To to może być? Nie wiem.
What manner of spell is this? A lost heirloom, Talion.
Może krzywdę zrobić duchom?
A few broken images, yes. And now I wish that I didn't.
Chciał...
Your family was perhaps that pain is what connects us.
Gollum. Gollumie, nie uciekaj. Nic ci nie zrobię, o. Ło. Kicia. A co, dlatego trzeba tak?
Quick! It is escaping!
Ale co, tu już nic nie ma? Jest, właśnie. A, to tylko odnowienie życia. Ja myślałem, że tu coś ciekawego jest i w ogóle, a tu tylko odnowienie życia. Weźmy sobie strzały. No i wychodzimy. No. Oho. Sporo ich. Ale dobra.
Uruk hunters. They must have tracked the Caragors here.
Przy ich z łuku tutaj wystrzelamy. Aha. Dobra. Dobra, zabijmy ciebie najpierw.
Unik. Dobra, Karagorze. Gin. Dziękuję. Dobra, jeszcze ty zostałeś. Wyssimy może ciebie, albo nie, przesłuchajmy po prostu. Tak pójdzie szybciej. I zabijmy. No, o to chodzi.
Your cowardly creature lurks around here somewhere.
Aha.
He will remember Precious. We will make him. Yes, yes, yes. We must have it back. We must have it. Quiet. Quiet, Precious.
Jako ciekawostkę powiem, że Golluma nie grał ten aktor, co w filmie. To jest taki majstersztyk w udawaniu. Żeś go zmusił.
Think you could sneak up on me so easily, eh?
No, no, don't hurt us.
Ask about the jewel. What does he know of it?
Bright Master. Yes, we know. Bright Master came to us in our dreams.
You see me.
Hipnoza?
Precious. It showed us. It showed us treasures of the Bright Master.
No more riddles.
Yes, we swears. We swears to serve the Bright Master. We takes him to his treasures.
Ja bym temu panu nie ufał.
I do not trust him.
But we need him. Do you not wish to know who I am?
Idziemy za nim. Aha. A najpierw zjedzmy sobie roślinkę. I teraz co? Bestia, którą polujesz, jest nieopodal. Aha. A, latające stworzenia? Dobra. Jest tu gdzieś jakieś? A, tam są. Spoczko. Mhm. Dobra, jeden. Dwa.
Aj. Mało. Spodziewałem się, że uda mi się zabić ich więcej. Słabiutko. Ale może jeszcze uda mi się to naprawić. O. Mamy też coś tutaj dostępnego, dobra. Niech się ci tutaj bawią z Karagorem. Mnie to nie kręci. Te modele orków. <laughs> Majstersztyk, naprawdę. Dobra. I czy coś tu mamy jeszcze ciekawego poza tym? Więcej nietoperzy, właśnie, już się zdążyły zrespić. To najpierw ja chciałbym bardzo... Dobra, niech Karagor się z nimi tam zabawi. A ja z jednego chciałbym po prostu wyssać. Ja sobie od ciebie wystrze strzały. I się już tutaj bawcie. No. I teraz my się zajmijmy tym, co nas naprawdę obchodzi. Czyli nietoperkami. Nie, no już uciekły wszystkie nietoperki. Gdzie jesteście? Smutna buzia. Ale za chwilę się powinny zrespić, tak. O, Karagor. Halo. A może lepiej nie? Opór. Sporo misji mam już tutaj tych pobocznych. O, świetnie. Czy mam już je? Mam. Dobra. No nie! Nie umiesz trafić w głupiego nietoperza. Jesteś bezużyteczny. Świetnie. No. Jakoś się ci to udało. Czy mogę wejść tutaj? Nie mogę? O. Wiecie co? A ci się nadal z koteczkiem bawią. Dobra, ja muszę cię wyssać, żebym mógł się bronić na te karagory. Dobra. Dobra. Dobra, tak czy siak. Ej, no jak? Wyssałem. Wow. Niedobrze. Spacja. Żeś zrobił unik. Uciekaj lepiej ty. Oho.
Are you heard?
Is now a bad time?
Oj, niewłaściwy. Ale radź sobie. Kurde, dobra. Taktyczny odwrót. Ty sobie walcz z Karagorami. Ja sobie pójdę gdzie indziej. O, co tu mamy? Gdzie ja mam w ogóle pójść teraz? Gdzie mam misję główną jakąś? Nigdzie właściwie tak. Teraz nie mam jakiejś misji głównej. Więc właściwie mógłbym zabić tego gościa. Najpierw tylko chcę zebrać ten kwiatek i się będę mógł z nimi pobawić chyba. O, walczyć będą z Karagorami, dobra. Ja bym ich tutaj chciał pojedynczo pozwabiać do siebie. No chodź, chodź tu. Tutaj. A, idź ty. Idź. Nie idzie, dobra. Wow, dobra, już się ich pozbyli, czyli. Ajdź. Nie, nie pójdzie. W ten sposób to się nie uda mi. Jest ich tam po prostu za dużo, a ja niestety nie mam bardzo przydatnych w tym momencie strzał. Niestety. Aha. Dobra. Wiecie co? Akurat jesteście w takim momencie, że mi się przyda wasza obecność. Dobrze. Raz, dwa, chcę się was pozbyć. Wow. Dobra. Jest was dużo, ale sądzę, że sobie poradzę. Dobra, jeden. Kolejny. I z ciebie właśnie chcę teraz te strzały wyssać. Very good. Tam na górze, dobra. Teraz jakoś sobie znowu przyda odnowić nam się życie. Dobra. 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 I zabierzmy ci strzały te. Dobra. I teraz zaszlachtujmy. Bardzo dobrze. Teraz tak, potrzebuję ziółka. Bo bez ziółka będzie ciężko obecnie.
A well-trained hunter makes a perfect enemy.
Dobra. Świetnie. Bardzo dobrze.
Dobra. Zabijmy cię. Albo przesłuchajmy. To też szybki nawet sposób na zabicie. Dość skuteczny, jak widać.
Manswine!
A, to ty, tak?
You're a bloody idiot coming back at me! <laughs> I'll smash your head in!
Nie.
Again!
Słuchaj, twój fart się w tej chwili skończył. Nie dam ci przeładować broni. Nie masz swoich służących. Jesteś sam. Już się z tobą nie bawię. Egzekucja. Koniec zabawy. No.
Your reign of terror ends.
I wescimy sobie dobrze.
You ever toss one of them spiders?
Dobra. Dobra, ciebie się pozbędziemy szybko. Teraz, czy jesteś tu sam? Jest was więcej. Ale... Dobra, ty jesteś...
Hungrat.
Strach przed muchami. Dobra. Któryś z nich jest na to ten niewrażliwy. I ten niewrażliwy, super.
Pain don't scare me. You don't scare me.
Aha, aha. Wow.
Scream for me!
Nie, walka z dwoma to zły pomysł. Po namyśle. Wezmę jednego tutaj po prostu, żeby jakby... Zwabię go. To jest odpowiedź, dobra. Wow. Hej, Karagory. Tutaj, tutaj.
I see.
Świetnie, o to chodzi.
Come on then, Caragor.
No Karagory, walczcie z nimi, dobrze, o to chodzi. Liczę, że mi pomogą one. Dobra, i chcę się teraz wykończyć.
I'm afraid of you, Caragor.
Pięknie. O to chodzi. I to się nazywa wykorzystać okazję. Chłońmy go.
Man fell!
Więcej was nie ma tam?
I thought you was bigger.
Wow. Dobra,
Well, if it was something, then it better stay away!
Dobra, chcę najpierw się zabić tych tutaj się pozbyć. Przydupasów.
Trust you!
Wow, dobra, jest ich za dużo. Niestety. Zabiłem jednego. Więcej nie ma co się targować. Kolejnych dwóch kapitanów. Tym razem się już chyba śmierci nie wymigam. Oj, chyba nie. Wróćmy się do tamtego miejsca. Do tego terenu. Tam weźmy tą misję i na tej misji skończmy odcinek. O, wygnaniec. Dobra, odnówmy życie, odnów życie szybko. Dobra. Nie chcę nawet mi się z tymi walczyć, mówię. Przyda mi się tu odblokować zarówno tą wieżę w końcu. Bo tu mam ją nieodblokowaną niestety. A się przyda ją odblokować. Dobra, wyssijmy z siebie energię. I zaszlachtujmy. Dziękuję. Dobra. Idziemy dalej. Pierwsze po tego wygnańca, po drugie tam jest wieża, tak? Dobra. Chcę zacząć od tej wieży. Bo potem o tym zapomnę i nie zrobię tego. Dobra, zaszlachtowany. Tylu to sobie z taką ilością poradzę ja. No. Muszę sobie... Jak się też to ich przeskakiwało? Muszę sobie się nauczyć. A, w ten sposób, dobra. W ten sposób się to robiło, dobrze. Fajnie wiedzieć. To cenna wiedza jest. Dobra, idźmy do tej wieży. Po drodze tego wygnańca może. Załatwmy tą misję. Dobra. O, oni z bliżej nieokreślonego powodu mnie olali tak trochę. Tylko szukają teraz wśród tamtych.
Can't believe they would kill us for breaking a few tombs.
A, chyba walczą z Karagorem, tak?
The others didn't get away.
A, to do... Oho! Gdzie to zioło? A, to to zioło, dobra. Czyli... Spoko, wy się tam z nim bijcie, a ja sobie ziołka pozbieram. Oho. Dobra, i pytanie. Czy ja go ja z łuku wystrzelam, to... Aha. Dobra, niestety strzały się chyba kończą.
Dobra. Ucieknijmy teraz przed nim. Innego wyjścia niestety na chwilę obecną nie ma. Strzały. Czy coś tu jest? Tak? Coś takiego? Nie, tylko mi się zdawało. Odwrót, panowie. Ej, fucking shit. Chcę w to miejsce iść. Bo ja cały czas nie idę tam, gdzie powinienem. Nie, ja już z tym panem nie chcę walczyć. O, urków na niego poślę. Dobra, ciebie chcę raz dwa wykończyć. Dobra, strzały. Potrzebujemy strzał. Przypominam ci, dobra. Jesteśmy teraz w Mordorze w końcu, tak? Tak, jesteśmy tu, gdzie chcę być. I gdzie jest ta głupia wieża? To jest moje obecnie podstawowe pytanie. Gdzie to dziadostwo jest? Chcę je sobie bardzo odblokować. A jej nie widzę. No. No naprawdę, gdzie ona jest? Może wejdę tam na górę. W ogóle tutaj coś też widzę. Aha. A, tu jest kapuś kolejny, dobra. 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 Przesłuchajmy. Wiecie co? Tutaj zakończę ja odcinek. Sam jeszcze się pokręcę po Mordorze. Znaczy przy tej czarnej bramie w sensie. Znajdę tą wieżę, zrobię może z jeden albo dwa akcje poboczne, te malutkie i to by było na tyle. Słuchajcie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejka!